Witam Was, Sznycel, w poradniku, jak zrobić oto takie przejście, ukryte przejście na dźwignię. Możemy tu schować gdzieś w domu, czy coś takiego. I no, no to ma wiele zastosowań. Można też zrobić na guzik, ale to jest trochę trudniejsze, to jak już to kiedy indziej. Dobra, więc... A więc do zrobienia tego mechanizmu potrzebujemy tak, dźwignię, dwanaście pistonów, dwie czerwone pochodnie, parę repeaterów, trochę proszku i budulca. Zróbmy sobie taką małą ścianę, w której zrobimy to nasze przejście tajne. Dobra, to będzie to nasze przejście. Zbudujemy taki mały hall. Powiedzmy tak długi. Tu, tu, tu i tu. Ok. I teraz na, na drugim klocku rozwalamy, drugi, trzeci rozwalamy te ściany. Tutaj postawimy nasze pistony i stawiamy w taki sposób. Tak, a te dwa stawiamy do tam, w tamtą stronę. Z tej strony robimy to samo. W środek stawiamy stone'a. Czyli no ci się budulec tam jaki tam macie, nie? Teraz podłączamy pistony. <clears throat> No, normalnie repeater, proszek. Z drugiej strony to samo. Repeater, proszek. Teraz podłączamy w tą stronę repeater. I pamiętamy, żeby wszyscy, wszystkie repeatery spowolnić na, na maksymalne spowolnienie zrobić. O. Z obydwu stron. Raz, dwa, trzy. Teraz trzeba zrobić tylko... Tu jeszcze u góry dobudujemy. Zakryjemy trochę. Pociągniemy stąd proszek. Czasem nie róbcie tutaj, żeby to się nie łączyło, bo wtedy wszystko się spali. Teraz robimy transport energii w górę poprzez pochodnie. Zajmuje mniej miejsca, to jest nawet dobre. Powiem wam. I teraz robimy coś takiego. Gdzie jest środek? Tu. Tak, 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 tak. Bez tego to niepotrzebne. I tu jeszcze trzeba pamiętać, żeby postawić jeden repeater na zerowym spowolnieniu. Teraz wystarczy wszystko podłączyć. Z tej, z tej strony.
I wszystko działa, jak widzicie. Oczywiście jak ktoś chce, to może sobie to schować ładnie, żeby nie było widać żadnego proszku ani tych spraw. No i możemy zrobić sobie takie ukryte przejście gdzieś w domu albo coś takiego. A więc ja się z wami teraz żegnam. Jeżeli chcecie jakieś mm, trudniejsze mechanizmy do zbudowania, to mi napiszcie albo coś powiedzcie. Można na przykład ulepszyć ten, ten mechanizm w taki sposób, że po przejściu można się zamknąć. Jeżeli się zamknie, to ten, który jest z tej strony, to jest dobre na serwerach multiplayer. Jeśli z tej strony już jest zamknięte, to nikt tego nie otworzy. Dopiero jak wyjdzie osoba ze środka tam stamtąd, to dopiero da się tym otworzyć, to wtedy nie działa. Ale jak, jak chcecie, to wam go mogę zrobić. Dobra, to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!